Cześć moi kochani, dzisiaj porozmawiamy na temat 7 głównych mitów, w które wierzą początkujący artyści i może niekoniecznie tylko oni. Żeby ten filmik miał ręce i nogi, to oczywiście w komentarzu poniżej macie podpięty mój komentarz, gdzie macie sekwencje i mity, które będziemy omawiać. Dodatkowo każdy mit postarałam się rozłożyć na omówienie jego problematyki oraz rozwiązanie. No to zaczynamy z pierwszym mitem. Numer 1 na mojej liście to jest coś, co chyba najczęściej się gdzieś tam przewija w tym świecie artystycznym. To to, że trzeba mieć talent, żeby być artystą. Problem w takim myśleniu jest wtedy, kiedy jesteśmy na przykład na początku swojej drogi i nie widzimy natychmiastowych rezultatów, bo myślimy, że ten talent to jest jakaś wrodzona, nadprzyrodzona moc, która decyduje o tym, że jesteśmy artystami dobrymi lub złymi. Takie myślenie może być bardzo krzywdzące, jeśli porównujesz się do innych artystów, jakichś wirtuozów sztuki, bo tacy ludzie też się znajdą, którzy są obdarzeni niesamowitymi umiejętnościami i ty w tym momencie, kiedy porównujesz się do takiej osoby, możesz czuć się po prostu gorzej, bo nie czujesz tych samych spektakularnych kroków, które widzisz, że robi ta druga osoba. Może to również powodować frustrację, przez co zniechęcasz się do dalszej drogi, do dalszego rozwoju i dalszej nauki. Czujesz, że osiągnięcia innych osób cię po prostu przytłaczają. I teraz, jakie ja proponuję rozwiązania na ten problem? Po pierwsze, należy uświadomić sobie, że każdy rozwija się w swoim własnym tempie. Każdy ma swój indywidualny proces przyswajania tej wiedzy i ogólnie nauki. I jednym to przychodzi szybciej, a drugim przychodzi to wolniej. Kluczem do ciągłego rozwoju jest eksperymentowanie, ćwiczenie, sprawdzanie na swoich własnych starych pracach, jak idzie nam ten rozwój i czy idziemy w dobrą stronę. Sprawdź swoje stare prace, obejrzyj je dokładnie, sprawdź, czy są jakieś błędy, co chciałbyś w nich poprawić i wyciągnij z tego wnioski. Talent to tylko jeden z małych elementów sukcesu artystycznego, bo są również ważne determinacja, cierpliwość i chęć nauki. Kolejny mit to jest to, że styl jest najważniejszy. I jaki ja widzę tutaj problem? Problem jest taki, że początkujący artyści, którzy wierzą w ten mit, nieustannie poszukują tego swojego stylu wymarzonego, w którym by chcieli być rozpoznawani.
którym by chcieli się posługiwać w swoich pracach, często zapominając w ogóle o czymś takim jak podstawy tej sztuki, jakieś proporcje, światło, cień. I taka presja może być niesamowicie frustrująca, gdy ciągle dążymy, dążymy do tego jednego swojego celu, nie możemy go znaleźć, zapominamy o tych wszystkich podstawach, kompozycjach i zapominamy o tym, że razem z doświadczeniem i poznawaniem podstaw tej sztuki nabieramy własnego stylu. Bo musimy mieć coś bazowego, jakąś wiedzę bazową, żeby móc ją przekształcić i stworzyć coś naszego. Nie da się stworzyć stylu, jeśli nie mamy podstaw. Bo wiecie, co się wtedy stanie? Wtedy się stanie chaos, bo nie będziecie wiedzieli, od czego wyjść, od czego zawsze wychodzicie, żeby coś zniekształcić. Każdy obraz będzie tak naprawdę prawdopodobnie czymś innym zupełnie, bo nie będziecie mieli nabytych podstaw i podstawowej wiedzy. Co należy zrobić, żeby wyrosnąć z tego mitu i faktycznie znaleźć swój własny, prawdziwy styl? No przede wszystkim nauczyć się podstaw anatomii, kompozycji, perspektywy i wszystkiego, co będzie bazą wyjściową, bazą informacji, od której będziecie wychodzić przy odnajdowaniu własnego stylu. Tutaj w ogóle świetnym przykładem może być Pablo Picasso. On zaczynał od realizmu. On zaczynał od podstaw realizmu, a później na przestrzeni lat poprzez eksperymentowanie ewoluował drastycznie, przez co doszedł ostatecznie do kubizmu, który pozwolił mu wyrazić w pełni jego ideę. Numer 3 na mojej liście to musisz być geniuszem, żeby uczyć się sztuki. I to przekonanie zniechęca wielu początkujących artystów, którzy porównują swoje prace z pracami mistrzów i myślą, że oni od razu też tak będą rysować, zamiast pomyśleć, że to był proces, to co widzimy na obrazie w muzeum, to był proces prawdopodobnie lat, jak nie kilkunastu, kilkudziesięciu lat praktyki, doświadczeń, eksperymentów, porażek i sukcesów oczywiście też. Prowadzi to do samokrytycyzmu i poczucia tego, że rozwój jest tylko dla tych wybitnych geniuszy. Jest zarezerwowany tylko i wyłącznie dla tych elit artystycznych, co naprawdę utrudnia nam rozwój własnych umiejętności. Jakie jest moje rozwiązanie na ten problem? Zamiast porównywać się do innych artystów, warto skupić się na własnym rozwoju, na własnych umiejętnościach. Ucz się na podstawie najlepszych, analizuj ich techniki, stosuj je później w swoich ćwiczeniach. Oceniaj swoje osiągnięcia względem swoich starszych prac. Każdy artysta znajduje się na innym etapie rozwoju.
My wszyscy pochodzimy z zupełnie innych zakątków świata, mamy inne doświadczenia, inne przeżycia artystyczne, chodziliśmy po innych muzeach, spotykaliśmy innych artystów, byliśmy w innych środowiskach, więc to jest niemożliwe, żebyśmy wszyscy byli na tym samym etapie. Po prostu zacznij patrzeć na swój poziom rysunku i swoje doświadczenie i nie porównuj się do innych. A teraz mit numer 4, czyli artyści zawsze są kreatywni, zawsze mają inspirację do tworzenia sztuki. W ogóle mit ten dla mnie jest o tyle zabawny, że tworzy absolutnie nierealistyczne do osiągnięcia oczekiwania względem samego siebie, jeśli jesteś artystą. W praktyce to wygląda tak, że każdy, nawet najlepszy artysta, przeżywa okresy kryzysu twórczego. Co jeśli wierzysz w ten mit, że tę kreatywność trzeba mieć cały czas w sobie, po prostu nieskończone pokłady kreatywności, może prowadzić do tego, że będziesz miał nie dość, że poczucie winy, to jeszcze poczucie zniechęcenia, gdy inspiracja nagle się ulotni. Jakie mogą być rozwiązania tego problemu? Zaakceptować po prostu, że ta kreatywność, że to poczucie inspiracji nie jest uczuciem ciągłym. Ono przychodzi wraz z doświadczeniem i systematycznymi ćwiczeniami. Przykładem mogą być znani artyści jak Vincent van Gogh, który przeżywał podczas swojej twórczości bynajmniej nie jeden kryzys psychiczny, egzystencjalny czy twórczy, które na pewno wpływały na to, jak postrzegał sztukę i swoją twórczość przede wszystkim. A mimo to wszystko nie przestawał eksperymentować i tworzył dalej. Rozwiązaniem na pewno jest też to, aby budować jakąś swoją rutynę twórczą. Kolejny mit to to, że na sztuce nie można zarobić. Wielu artystów myśli, że jest niemożliwe utrzymywać się z własnej sztuki, przez co szybko się zniechęcają, żeby ją komercjalizować, albo w ogóle nie dają sobie takiej szansy, żeby to zrobić. Powodem może być na przykład porównywanie swoich prac do ikon świata sztuki, jak na przykład ceny za obrazy Vincenta van Gogha lub innych znanych artystów jak Leonardo da Vinci. I tak, w świecie artystycznym tak to działa, że niestety często po życiu artysty jego obrazy nabierają jeszcze większej wagi. Dlatego się tak dzieje, że u artystów dopiero po ich życiu ich obrazy tak bardzo rosną na wartości.
Dlatego, że te obrazy stają się po prostu wyjątkowe. Ten artysta już więcej nic nie stworzy, dlatego te obrazy jego są czymś wyjątkowym, często na wagę złota. Ale to nie zmienia faktu, że możesz ty jako artysta <laughs> jeszcze na tym świecie komercjalizować swoją sztukę i ją sprzedawać. No i teraz jakie jest moje rozwiązanie na ten problem? Istnieje naprawdę masa, masa różnych opcji dla artystów, żeby sprzedawali swoje dzieła. Czy to będą, tak jak w moim przypadku, rysunki na zamówienie ze zdjęć, czy to będą obrazy ze zdjęć, czy to będą obrazy, które tworzycie z własnej kreatywności, czy to będzie drukowanie plakatów z waszymi pracami. Macie ogromne pole do popisu. I teraz, żebym nie mówiła, że to jest takie łatwe, bo to nie jest wcale też takie łatwe z drugiej strony. Jest milion artystów w każdym zakątku świata pokazujących swoje prace w mediach społecznościowych. Konkurencja jest ogromna. Na samym początku, jeśli wstawiacie swoje dzieła na sprzedaż w internecie czy gdziekolwiek, miłe będzie nawet to, jeśli kupi to twój znajomy, rodzice, rodzina, ktokolwiek z twoich bliskich. Ja tak też zaczynałam, że rysowałam po prostu ze zdjęć dla mojej rodziny. Pamiętaj też, że w świecie artystycznym ważne są kontakty, aby je zdobywać. Musisz budować swoje portfolio, rozwijaj się, nabywaj kontakty z innymi artystami, z ludźmi, którzy pracują wokół sztuki lub się po prostu w niej obracają. Chodź na wystawy, wernisaże, do muzeów, do miejsc, w których spotkasz ludzi, którzy dzielą twoją pasję. Szóste to krytyka jest zawsze czymś złym. Strach przed krytyką może powstrzymywać artystów przed pokazywaniem swoich prac naprawdę gdziekolwiek, czy to w internecie, czy nawet na wystawie szkolnej. Będą bali się zgłosić do tego konkursu artystycznego, który chcieliby wygrać, ale boją się po prostu opinii, jak wypadną, czy ktoś ich skrytykuje, czy ktoś będzie się z nich śmiać. Tak naprawdę nie ma nic lepszego od konstruktywnej krytyki waszych prac. I teraz ważne, o czym ja teraz nie mówię i co należy pomijać. Pomijać należy opinie jakichś anonimowych hejterów z internetu, opinie jakichś waszych koleżanek, kolegów, którzy po prostu was nie lubią. Oni wtedy są w stanie skrytykować wszystko, od waszego wyglądu poprzez sposób mówienia i wasze prace, wszystko. Takie komentarze prawdopodobnie będą się zdarzały, bo to jest nieuniknione, żebyśmy pasowali wszystkim i nasze dzieła. Natomiast nie należy się tym przejmować, jeśli wiesz, że jesteś w dobrym miejscu, w tym, w którym chciałeś być. Jeśli zgłosiłeś się do tego konkursu w szkole, świetnie.
Super, że masz odwagę, super, że się odważyłeś. To jest krok do rozwoju dla ciebie. Niezależnie od tego, jakie miejsce nawet zająłeś w tym konkursie. Ważne, że podjąłeś wyzwanie, ważne, że podjąłeś jakąś reakcję i się odważyłeś. To już jest wygrana dla ciebie. Ale co w momencie, gdy taki artysta, który jest naszym autorytetem, nas na przykład, nie wiem, zhejtuje, wyśmieje albo zapyta się, co to jest na naszą sztukę. No czy powinniśmy się też jakoś super tym przejmować? No nie, bo zależy, jaka to jest opinia. Jeśli to jest konstruktywna krytyka, gdzie ktoś ci napisze super długą wiadomość w mailu, czy wiadomość na Instagramie i napisze, co gdzie według tej osoby robisz źle, ale co robisz ok i co jest fajne i co należy kontynuować. Taka opinia jest ok, ale jeśli taki twórca cię hejtuje lub po prostu wyśmiewa twoje prace, to nie bierz tego do siebie, bo to jest po prostu opinia pisana pod wpływem emocji, która ma za zadanie właśnie wprowadzić u ciebie ten zamęt, wyrwać cię z tego twojego cieszenia się tym procesem twórczym, który zachodzi pomiędzy tobą a twoją kartką i twoimi narzędziami, którymi pracujesz. Dodatkowo cię jeszcze zniechęci. Dlatego powinno się mieć swoje autorytety, ale niekoniecznie traktować ich zdanie i wszystko, co zrobią, jako ostateczne, idealne dobro, którym musisz się w życiu kierować. Konstruktywną krytykę oraz wyrażenie opinii na temat Twoich prac może być opinia Twojego mentora z rysunku czy z rzeźby, z czegokolwiek, Twojego nauczyciela lub osoby, która wiesz, że po prostu ma tą wiedzę większą od ciebie i jest w stanie ci znaleźć jakieś poprawki, doszukać się czegoś, czego może ty akurat teraz nie widzisz. To zdecydowanie przyspieszy twój proces nauki. Kolejny mit to to, że nie powinieneś kopiować prac innych artystów. Niektórzy początkujący artyści uważają, że jest to w jakiś sposób nieetyczne, żeby kopiować pracę znanych ludzi, znanych artystów, że będą mieć z tego tytułu jakieś problemy. Nie, absolutnie nie. Dopóki nie przyznajesz sobie czyjejś własności, że jest to twoje, a nie jest twoje, nie ma w tym absolutnie nic złego, natomiast są nawet plusy, że spostrzegasz na dziełach wielkich artystów jakieś nowe techniki, które oni w swoich dziełach wdrążali. Dlatego zachęcam do kopiowania prac wybitnych artystów, twoich autorytetów, ale ważne, żebyś pamiętał, że są to ćwiczenia edukacyjne, a nie dzieło, które możesz później komercjalizować. Moi kochani, na dzisiaj to już będzie tyle. Pamiętajcie zostawiać komentarze, w których będziecie się dzielić jakimiś swoimi spostrzeżeniami lub pomysłami, jakie jeszcze treści chcielibyście, żebym rozwijała tutaj na kanale. No i widzimy się w następnym filmiku lub rysunku. Pa!